Cześć, dzień dobry. Jesteśmy w przerwie prób do spektaklu Nie szukajcie nas. I tak siedzimy sobie nad rzeką Olzą w Cieszynie i mamy do przekazania parę refleksji, rozważań. Mianowicie na początku myśleliśmy, że nagramy jakieś sceny, jakieś fragmenty z prób, no ale powiem szczerze, że takie fragmenty bez kontekstu, jakby całości, całego spektaklu, znajomości tematu, no to wiecie co, to w zasadzie dla takiego widza teatralnego, który potrzebuje jakichś efektów, jakichś zaskoczeń, jakichś niezwykłości, no to może być po prostu dobre. Ale nam w ogóle nie o to chodzi i to, co byśmy mogli nagrać, a czego nie nagraliśmy dla was, wydaje mi się w tym wszystkim mało istotne, a istotniejsze jest to, co chcemy w tym spektaklu powiedzieć i powód, dla którego ten spektakl robimy. Ja powiem od siebie osobiście. Ja zacząłem ten spektakl realizować, pisać do niego tekst jako tekst do ostatniego swojego autorskiego spektaklu. Udało mi się parę takich autorskich scenariuszy i spektakli w życiu zrobić. I ten naprawdę będzie ostatni, bo stwierdziłem, że dalej pisać o tym świecie, jego problemach, bardziej indywidualnych czy bardziej uniwersalnych, naprawdę nie ma <clears throat> zbyt dużego sensu, bo to po prostu coraz mniej osób obchodzi, bo żeby kogoś coś obchodziło, to trzeba mieć jeszcze jakby jakiś... Ja myślę o ludziach mimo wszystko dobrze, ale trzeba mieć bardzo szeroki horyzont i rozumieć i czuć, na jakim świecie się żyje. A ja mam wrażenie, że wszyscy żyjemy w jakimś Matrixie, w jakiejś klatce, w jakimś akwarium. Ja mam takie poczucie też. Mam poczucie zniewolenia, braku wolności, braku możliwości wypowiadania się, mówienia prawdy, mojej prawdy, braku ujawniania swojego światopoglądu. Już wszystko jest tak poprawne, wszystko jest tak zmanipulowane w bardzo określone strony, tak żeby nam wszystkim było dobrze, żeby było miło, fajnie, żeby to się komuś tam opłacało. I po prostu ja czuję się troszeczkę jak w kaftanie bezpieczeństwa i udaję oczywiście, no co mam zrobić? Udaję, że wszystko jest bardzo fajnie i w porządku. Natomiast nie czuję w tym wszystkim, nie czuję w tym świecie, w którym przyszło mi żyć, w tej części Europy, żadnej sprawiedliwości, żadnej wolności. Mało tego, przestaję w ogóle czuć jakby sens i potrzebę mojej obecności tutaj.
I ja właśnie o tym chcę w tym spektaklu opowiedzieć. O tym, że jesteśmy niewolnikami. Stajemy się niewolnikami. Żyjemy złudzeniami, żyjemy iluzją, którą ktoś do nas zresztą przygotował i cały czas przygotowuje. Jesteśmy ciągle spragnionymi, ciągle głodnymi konsumentami, którzy będą żarli i jeszcze będą mówili, że im to cholernie smakuje, będą za to płacili. Nawet poglądy sobie odpowiednie wynajmą, oczywiście za opłatą, i będą w te poglądy oczywiście głosić. Natomiast to, co mnie najbardziej interesuje w tym spektaklu i przy tej pracy i o czym myślę codziennie, to jest odwaga. Odwaga, żeby powiedzieć nie, nie zgadzam się na to, na to, co jest. I powiem wam dlaczego. Takie jest moje zdanie.
No właśnie. Ja też mówię osobiście o tym. Ja szukam jakiegoś miejsca, gdzie można wyrażać się w taki sposób, żeby trochę tego braku pewności, tego zagubienia, to poczucie przemocy stałej koło nas, która staje się jakby środowisko naturalne w tej chwili. Jakbyśmy musieli się zgodzić na to, żeby żyć wiecznie w pole bitwy. Przecież ja nie chcę się na to godzić. I myślę, że nie jestem jedyna. Myślę, że mnóstwo ludzi tak czuje i nie wie, jak to wyrażać, bo rzeczywiście możliwości wyrazu i wolnego mówienia i wyrażania własnej opinii w tej chwili jest bardzo określony. I nie tylko w Polsce, bo przyjechałam do Polski, żeby pracować o tym, bo wiem, że to jest problem, który ogarnia całą Europę. I to jest poważny problem, ponieważ teraz jeszcze ma taką niby ludzką twarz, ale za chwilę nie będzie już miał takiej ludzkiej twarzy i to będzie dla wszystkich to po prostu piekło. I to powoli, powoli tracimy wolności bytu, bycia, wolności słowa i to dzieje się kroplami, to znaczy no, to taki jak się nazywa soft fascism. I to dzieje się. I myślę, że ludzi z różnych pochodzeń, z różnego Z różnych klas społecznych, czy w ogóle wykształcenia, czują to, wiedzą, że to jest tak, ale nie ma gdzie o tym mówić. Nie ma miejsca w informacjach mainstreamowych, nie ma teatrów, bo wszystkie pieniądze idą na coś innego.
Nie ma wolności słowa.
Nie, na wolności słowa, na to, żeby sztuka wróciła do swojej roli też, jakby oddanie prawdy i poszukiwanie tej prawdy. Nie ma miejsca, nie ma dotacji, nie ma pieniędzy, nie ma sali, nie ma po prostu niczego. A jestem pewna, że jest dużo ludzi, którzy chcieliby znaleźć takie możliwości swoimi środkami, swoimi drogami. I no, nam się udało to spotkanie i mi się wydaje, że ten spektakl może być no, kropla w morzu oczywiście, ale początek czegoś, takie zastanawiania się o tym, co się nam dzieje w tej chwili, bo ja osobiście myślę, że koledzy też, nie chcę być częścią takiej cichej masy, która połyknie wszystko, co podamy i udaje, że nic się nie dzieje, bo dużo się dzieje i dużo niefajnego się dzieje. A ja wierzę w duch ludzki, w duchu istot żywych i rzeczy też, że wszystko ma siłę i ducha, żeby się przeciwstawić temu.
Ja myślę, że bo tutaj moi koledzy mówili bardziej tak europejsko, globalnie, ale myślę, że często nosimy w sobie przez długi czas, często przez całe życie jakieś złości, frustrację, niezgodę w takim naszym codziennym życiu, na naszym podwórku, czy to w rodzinach, czy to wśród znajomych, w miejscu pracy, no tam, gdzie się po prostu pojawiamy na co dzień. I myślę, że często jakby właśnie nie mamy, nie wiem, czy może nie tyle, że nie mamy zdania, ale że nie mamy odwagi, żeby coś powiedzieć. Myślę, że ten spektakl i dla mnie osobiście, ale też myślę, że dla każdego może być takim punktem, żeby właśnie zacząć od tych najmniejszych ognisk, miejsc najbliższych nas, a później może to roznieść się dalej.
Ach, no, dużo by gadać. Dużo by gadać, a moja perspektywa człowieka, który przeżył na tym świecie 53 lata już, co trudno <laughs> uwierzyć. Z Bogdanem współpracujemy jakieś ile? 15? Ja to trochę traktuję jak przywilej. Czy nie trochę, tylko bardzo, bo w wielu miejscach różnych byłem i z mojej perspektywy także artyści są zamiętcy obecnie. Bardziej się układają z politykami i niby mówią, że nie, tam polityka mnie nie interesuje, ale jakieś poparcie, jakieś takie, żeby, nie wiem, żeby była wolność. Tylko co to znaczy ta wolność? No, można czasem usłyszeć, że dobre czasy kształtują słabych ludzi. I mam wrażenie, że żyjemy w takich słabych czasach, gdzie rzeczywiście tej odwagi jest za mało, że nie wiem, prawie zawsze jak idę do teatru na spektakl, jestem jakoś tam zasmucony tym, że to, co teatr ma robić dla mnie z ludźmi, to zadawać pytania albo czasem coś powiedzieć prosto w oczy, żeby człowiek się mógł obudzić albo przynajmniej troszkę skonfrontować. A teraz wszystko ma być miłe, przyjemne, poprawne politycznie. Już nie można podnieść głosu, bo się jest toksycznym narcyzem. No do jasnej cholery, no co to za świat my sobie konstruujemy. Więc moja perspektywa, ja jestem tylko częścią, <clears throat> tylko aktorem w tym spektaklu. Bogdan to wszystko wymyśla i ma do tego dar i zdolności, żeby to opisać, napisać, nazwać, ale zgadzam się z większością tych rzeczy. No, trzeba czasem się rozejrzeć i zobaczyć, czy wystarczy po prostu żyć tak, żeby, nie wiem, iść na lody, <laughs> mieć się dobrze i po prostu jakoś przeżyć to życie. No kurczę, chyba nie. Chyba z mojej perspektywy nie. No, trzeba sobie zadawać pytania i albo się z czymś zgadzać, albo nie. I tutaj właśnie chyba brakuje w przestrzeni w ogóle, czy na świecie tego, że ktoś odważnie coś mówi. A jak się już taki zdarzy, to jest spychany na margines kretyna albo upośledzonego człowieka, który po prostu, nie wiem, złą formę przybrał. To jest złe. No ja tylko z historii <laughs> teatru pamiętam momenty, jak to ten zawód się kształtował i to był taki trochę ryzykowny zawód, że aktorzy grali gdzieś na skrzyżowaniach i ryzykowali, bo mogli zginąć po prostu. Ale przez to też byli pewnym buforem, mówili coś ludziom prosto w oczy. I chyba o tym też się zapomina. No, myślę, że nikt z nas nie chce ginąć <laughs> po tym spektaklu, ale Ale w trakcie spektaklu chcemy pokazać pewną śmierć i pewien taki jakiś schyłek tego wszystkiego, co nas otacza. Nie myślimy albo myślimy, jak nam ktoś podpowie, że musimy się do kogoś dokooptować, żeby było miło, żeby się mieć poczucie jakiejś wspólnoty, a to nie do końca jest dobre moim zdaniem. Więc jak ktoś kiedyś tam mądry, mój znajomy powiedział, że jak się pogubiłeś w życiu i nie wiesz, o co tu w ogóle chodzi, po co to życie masz, to spróbuj cofnąć się do miejsca, w którym czułeś trochę życia. I wydaje mi się, że w naszych czasach to już jest ekstremalnie trudne. Trzeba być naprawdę odważny, żeby to zrobić w ogóle to, żeby uświadomić sobie, że może to nie jest to. No i zadać sobie pytania. No więc my wam spróbujemy zadać parę pytań w tym spektaklu, albo nawet dać <laughs> odpowiedź na tą naszą perspektywę. No i zobaczymy.
W naszym spektaklu pada taka <clears throat> jedna myśl, ona się zresztą jakoś tam przewija przez spektakl, że żeby coś zrozumieć i coś dostrzec, to trzeba zejść z drogi. Takiej drogi, którą ktoś dla nas przygotował, tylko trzeba pójść w bok. Po prostu trzeba pójść w bok i się powłóczyć. Pochodzić, powłóczyć się po tak zwanej ziemi nieznanej, po myślach, po sprawach, po tematach, po zapleczu życia, żeby dostrzec, że ktoś nam tutaj niezłą scenografię przygotował, porozdzielał role i reżyseruje to nasze życie. A nam się wydaje, że to wszystko jest jakaś prawda i my żyjemy naprawdę i że od nas coś zależy. No cholera, ja nie wiem, co od nas jeszcze zależy. Może tylko to, że, nie wiem, zjemy sobie bułkę na śniadanie. Nie wiem, bo zależy od nas moim zdaniem naprawdę coraz mniej. I to nie jest tak, że mamy jakiś wybór, że sobie tak będziemy konformistycznie żyli, tak bez końca, bo będzie właśnie, jak Krzysztof mówi, miło, czy tak jak mówi Daria, czy Beata, że po prostu jakoś to będzie i będziemy tak przysypiać, zamykać oczy, a potwór będzie rósł i będzie nas wszystkich po prostu pożerał. I to się skończy jakąś gigantyczną katastrofą, która wybuchnie po prostu, no, oczywiście <laughs> wybuchnie odpowiednio przygotowana przez kogoś, od kogo jesteśmy zależni. Więc albo się obudzimy, I zobaczymy ten świat takim, jakim on jest naprawdę, albo dalej będziemy grać w tę grę, że jest fajnie. Jest po prostu fajnie, bo jesteśmy Europejczykami, jest fajnie. I właściwie mamy super złote poglądy, świetny światopogląd, jesteśmy humanistami, spadkobiercami kultury śródziemnomorskiej i w ogóle, czy ktoś nam podskoczy? No właśnie. Więc po prostu dobrze się czasami zastanowić i zobaczyć to, wywrócić, jak to mówią Żydzi, koszulę na drugą stronę i przyjrzeć się rzeczom takimi, jakie one są naprawdę. Nie jest to proste, ale warto uczynić ten wysiłek.